Ostatnie pożegnanie dziennikarza odbędzie się w Kościele Trójcy Przenajświętszej w Katowicach-Kostuchnie, w tym samym miejscu, w którym został pochowany jego ojciec, Krystian Durczok. Pogrzeb Kamila Durczoka zaplanowany jest na dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Godzinę dziewiątą. Brat organizuje pogrzeb i wydał oświadczenie w tej sprawie. Wolą moją, jak i mojej rodziny, w związku z rodzinnym charakterem pogrzebu mojego brata Kamila Durczoka, oświadczam, że nie życzymy sobie udziału wszelkich mediów w tym wydarzeniu, a tym bardziej jakiegokolwiek jego dokumentowania. Bardzo prosimy o uszanowanie naszej decyzji, napisał Dominik Durczok. Uniwersyteckie Centrum Kliniczne imienia Profesor K. Gibińskiego Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach przekazało we wtorek oficjalny komunikat w sprawie śmierci Kamila Durczoka. Okazało się, że dziennikarz zmarł z powodu zaostrzenia przewlekłej choroby, przez co doszło do zatrzymania krążenia. Pacjent został przyjęty wczoraj o godzinie trzynastej czterdzieści pięć na izbę przyjęć, przekazany na oddział chorób wewnętrznych, autoimmunologicznych i metabolicznych, a następnie przekazany na oddział anestezjologii i intensywnej terapii. Stan pacjenta określano jako bardzo ciężki. Zmarł szesnastego listopada o godzinie czwartej dwadzieścia trzy w wyniku zaostrzenia przewlekłej choroby i zatrzymania krążenia, czytamy w oświadczeniu. Kamil Durczok w przeszłości miał problemy zdrowotne. W dwa tysiące trzecim roku dowiedział się, że ma raka. Lekarz chciał przekazać mu informację osobiście, ale dziennikarz dowiedział się o diagnozie przez telefon. Powiedział mi, że trzeba by te badania powtórzyć, bo pierwsze wyniki są złe, mam całkiem dużego złośliwego guza. Guz zlokalizowany był między łopatką a pachą. Konieczna była radioterapia, chemioterapia oraz operacja, mówił w rozmowie z Piotrem Najsztubem. Już nie mam takich pleców jak kiedyś, ten czas nie był dla dziennikarza najłatwiejszy.
W autobiografii Wygrać życie Kamil Durczok ujawnił, że wówczas jego sześcioletni syn początkowo bał się taty, kiedy ten wskutek choroby stracił włosy na głowie. Zły moment przeżyliśmy, kiedy stałem się łysy. Chował się przede mną, po prostu się mnie bał. Gdybym miał wskazać najbardziej dramatyczne momenty choroby, ten byłby jednym z najgorszych. Wołałem go, a on odpowiadał, nie mogę być z tobą, mam coś do robienia. Wreszcie przyszedł, przytulił się i powiedział, wiesz, tato, muszę się do ciebie przyzwyczaić. Wtedy mnie to dobiło, ale teraz myślę, że zbliżyliśmy się do siebie. Wcześniej bałem się okazywać uczucia mojemu dziecku, miałem syndrom weekendowego ojca, napisał w książce z dwa tysiące piątego roku. Po zakończeniu leczenia choroba ustąpiła, jednak Kamil Durczok cały czas wykonywał badania i miał świadomość, że nowotwór może powrócić.